Siemanko, z tej strony Slamar, ja witam was w drugiej części przechodzenia mapy Flood, czyli powódź. Jest znowu dzisiaj Gimcio, Rafik, Kuba 22, Wadek 227, <laughs> zwany potocznie Kubą. I jedziemy odblokować pojazd, którymi ukończymy rozgrywki tutaj.
Jadź, panie, bo ja nie wiem gdzie. A, czyli muszę zawrócić, tak?
Nie, możesz tu skręcić w prawo.
Nie, że przy stacji, tak?
Mhm. Coś miałem mówić. Nie wiem już. Dobra, mniejsza o to, zobaczymy z tego, co nam wyjdzie. Wiem, że to jest strasznie nudne i w ogóle, ale...
Panie, kurde! Zapylałeś tym gównem i się zesrałem. <laughs>
Mogłeś, nie musiałeś. Bierzemy teraz brudno w pokoju i brązowo.
To już... I śmierdząco.
No to też. Tutaj w sumie nawet nie ma co szczędzić paliwa, tylko wszystko powłączać, żeby cię nic nie zatrzymało.
Mam déjà vu.
Okej.
Fuck logic.
Tak.
Halo, halo.
Ja, cześć Kuba, witamy cię w drugiej części nagrania.
Halo, cześć.
Znowu nagrywasz?
Jo.
Znalazłeś miejsce?
Tak, zmieniłem partycję.
I znikłeś.
Co?
Nie widzę cię.
Udusił trochę silnik. Na mapie sobie zobacz, gdzie jechałem.
Dobra, widzę. Pizza, nie. Nic.
Musisz się przebić przez te drzewa wszystkie.
Aha, ile uszkodzeń już.
No wiem, ja już mam 727.
Serio?
No. Ale do pojazdu już jest niedaleko. Jak ten przód wygląda, masakra. Czekajcie, pokażę wam to lepiej. Cały Jezus, potłukłem wszystko. Blacha, przez miesiąc nie do naprawienia. A ty ile masz uszkodzeń?
238.
To słabo jechałeś.
Słabo ty. Na jedynce plus.
Ja pizdę dałem całą +1 i leciałem. F1.
Dobra, trzeba go odholować. Nie to?
Oj! No zauważyłem.
Czego nie zauważyłeś? Siodło zdemontuj. Nadwozie do transportu drewna. Zrespiłeś się troszkę przede mną.
Troszkę?
Troszkę? Kurde panie, na milimetry stoisz. Dobra. Dyfer zablokujemy. I jedziemy zatankować i jedziemy po drewno. Bo to jest w sumie główny...
Mam takie... Tylko takie nadwozie mamy? Cztery?
No, bo jest... Tam jest... Ile tam wchodzi? Nie wiem nawet, ale wiem, że dwa takie zawsze starczyły.
Cztery.
Czekaj. 8, to my mamy po 4 na pace. Albo czekaj, zanim tam pojedziemy, to weźmy jeszcze raz ten mega uszkodzony pojazd. Tepnijmy się do warsztatu i jeszcze pojedziemy po jedną rzecz. Bo nie będziemy odblokowywać terenu, bo mi się nie chce. Chyba się domyślasz, po co jedziemy, nie? Czy nie?
Tam w prawy górny róg?
Nie.
No to nie wiem.
Wiesz co, u ciebie to może być prawy, u mnie lewy. <laughs> Ja tylko chcę pojechać tą drogą.
No to czekaj na mnie, panie.
Panie, bo ja już jeden plus mam. Tak nie możemy jechać blisko siebie, bo jak ty staniesz, to...
Panie, ja dopiero
Albo ja stanę, to będziemy się blokować nawzajem.
na asfalt się wyturlałem.
A ja już prawie do wody. Znaczy na zakręcie jestem.
Mam skręcić w prawo, czy gdzie?
W lewo, prosto do wody.
O, do wody. <laughs> Jak to brzmi?
Kurczę! Pomyliłem klawiszologię. No i teraz muszę tak jechać. Super.
Na jedynce plus jechać, jak myślisz?
No jak chcesz, to jedź. Ja już uwaliłem sprawę, bo ręczny włączyłem.
No, ale gdzie mam jechać, gadaj.
No. Tam gdzie ja.
Fuck. Kurde. O, właśnie przyjechał mój tata.
No to pozdrów tatę. Bardzo serdecznie.
Może go będzie słychać, ale wątpię.
Coś tam pomruki słychać, ale mało istotne.
Kurde! Ludzie! Kurde! Tu się gra! Otworzysz to okno? Nie, pójdą ci psy, będą szczekać, ktoś będzie gadał. Później wejdzie do pokoju. Duszno tu. Teraz czemu my jechaliśmy nie po drodze?
Bo nie?
Oj. TS-a bym zagrał.
Nie. Ja mam 1 plus i na razie jadę.
Ja na razie nie wrzucam, bo nie mam sensu.
O.
Jak będzie taki skrawek asfaltu, to wrzuć.
To tam.
Jeb się utopił pod wodą. No i pytanie.
Zagracie.
Ej, pomocy! Nie! Nie!
Kuba jest?
Jest.
Jestem, jestem.
Sorry, przejadę tu na 1+, czy nie?
Co? No ja się utopiłem.
Jak tam zakończyłeś jazdy już?
Coś, ty nie miałem jednak dzisiaj, nie? Rzeczy.
Uuu, a dlaczego? Co się stanęło?
A, no. No niby nie miałem dziś przyjść, no, ale poszedłem sobie testy porozwiązywać.
<laughs>
Przynajmniej nie byłem na godzinie z wychowawczyni.
Tak bardzo jej nie lubisz?
To gang z Albanii, to gang z Albanii, to gang z Albanii.
Lepiej chyba zrobić 3 czy 4 te testy, niż siedzieć bezczynnie na godzinie. Lepiej się przysłuży na pewno.
No.
Co to jest za pojazd? Ja go chyba pierwszy raz widzę.
Nie, na pewno już jeździłeś nim.
To jest kraz, czy?
A, do Gimcie już też dojechał.
A, to.
On ma na nadwozie do naprawy.
To gang z Albanii, to gang z Albanii, to gang z Albanii.
Dobra, to wsiadamy z powrotem do tych 7310 i jedziemy.
Trzeba jechać zatankować.
No. Dobrze, że przypomniałeś, bo ja już cię chciałem na drewno rzucić. <laughs> Byłoby trochę słabo, jakbyśmy nie dojechali. No, doczołgaj się po te paliwo.
What the fuck? Co się dzieje?
Nie wiem. U mnie jest wszystko ok. Chyba że u ciebie jest coś nie ok. Gimcio.
A.
Ok wszystko?
Mhm.
Dobra, ja już mam zatankowany i czekam.
Jedziesz?
No jestem na stacji.
Dobra, ja już na asfalcie.
No tankuj się, kurny.
Musisz się zatrzymać.
No.
Dobra, ja czekam. O, Gimcio jedzie. Wiesz, że musimy wrócić się na początek tej wyspy. Tam, gdzie się przeprawiliśmy przez rzekę. Czy nie wiesz? Pasza. Znaczy nie pasza, Gimcio no biceps. Czemu się nie odzywasz?
Gimcio! Gimcio!
Pewnie ktoś mu do pokoju wbił, przypuszczalnie.
No, on kałacha wbił?
Dwa kała.
O, to noob.
No nie? Też mu to mówiłem.
Co no olej?
Zresztą grać nie umiem, to jak mam
Kierowali go.
<laughs> To wszystko jest wina Kier.
Panie, nikt mnie nie kierował, tak? No.
Jo, jasne, my cię znamy.
I nie podwójny kałach, tylko kałach w laurach.
No dobra, milcz. Jest prawie jak dwa.
No, prawie go miałem, ale oczywiście musiałem przegrać, bo jakiś cheater był przeciwny.
Jo, zwalnia cheatera. Na cheaterów też jest sposób, jak umiesz grać.
No, wyjście. <laughs>
Nie. Jak ma auto, jak ma tego... I jak ma auto aima, muszę z Zywę na chwilę iść, bo nie wiem, co się dzieje.
Microphone muted.
No co ty, Kuba, masz stresa? Kuba.
O, nie ma.
A ty, Rafał, nadal w tej samej randze co wtedy?
Co ja? Co ja?
Ja mam 10 ranked do wygranych, od tego czasu nie grałem żadnego.
<laughs> To ja mam 100 chyba 20 już.
Chłopie, ja w tym czasie GTA przeszedłem.
Czyli sobie GTA 5?
Chłopie, ja też trochę grałem w GTA.
Kumpel z klasy ściągnął GTA i mówi, stabilne 15 FPS-ów jest, także można grać. To jest, kurde, wytrwałość. Ja bym się pociął przy tylu klatkach.
Microphone
Ja mam
Już
activated.
na ultra i mam 30 FPS.
jestem.
Ja cię wyprzedziłem, Slamar.
Okej, mój pies coś widział i nie wiedzieć, co to było. Zaszczekał sobie, nie wiem, czy słyszeliście.
Nie.
Zamiałczał.
Co?
<laughs> Nie.
Nie słyszeliśmy.
To dobrze.
Ja słyszałem.
No to widzisz. Rafał ma chyba problemy ze słuchem.
No.
Daleko odjechałeś?
Mijam wodę. Znaczy przejeżdżam przez wodę taką.
A, to już ją widzę.
What the fuck, co to było?
I don't know. Co, uszkodzenia ci nabiło?
No. Nie, tak patrzę się naprzód ciężarówki, nagle tak w tle się pojawiła ten lejek.
Aha. No bo tutaj jest po lewej lejek gdzieś.
Takie, no i tak jadę i Jezu, co to było?
Fazy masz?
Nie.
Jeszcze.
Ja nie palę, nie ćpię, ja tylko piję.
Nie, nie. <laughs>
Stara wie, że ćpiesz.
A ty, Kuba, trzymaj swoje nałogi dla siebie.
Nie, nie wie, bo nie ćpię. <laughs>
Zamiast kupić farminga 15, to <clears throat> wydaje wszystko. Jak leci. Czyż nieprawdaż?
Nie!
Jak to nie? Wiem, że kłamiesz.
Gdzie ja jestem?
Co?
A tutaj.
Nawet nie.
Nie, bo się zastanawiam czy... No dobra.
O, to tutaj
No drewno jest na końcu tej drogi. Trzeba jechać do końca.
No.
kabani, kabani, kabani.
Ale się tym mozolnie jedzie.
Pompa. Teraz pompa.
I później przez wodę mamy przejechać, a?
No ale to już jest łatwe. Tu masz, patrz ile tu masz koł napędzających, jak włączysz AWD.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14.
Tak, przelicz.
A po co?
Nie wiem, ale załaduj się drewnem i zaczekaj.
Ja jestem kawałek przed tobą. O, trzęsienie ziemi. A nie, ktoś bramę zamknął. <laughs> No co, no?
Loser.
Nope. Nie, bo mam oczywiście bramę przygotowaną do zainstalowania mechanizmu.
Masz przygotowaną do zainstalowania, ale nie ma komu.
<laughs> Właśnie. No. No, trzeba kupić to, zamontować. No to wiesz, takie, że nie chce się nikomu. Na razie są inne obowiązki.
Wykopać korzeń.
No na przykład wykopałem go dzisiaj, znaczy wyciąłem.
No i też wykopałem głównie, nie?
Jo, zapiąłeś do traktora i tak jak sąsiad. <laughs>
Nie.
My już znamy te twoje pomysły. Potrafisz czasami nie przyjść przez cały miesiąc.
Ale tak wyszło, no. <laughs>
Uczył się pewnie.
Miałem chyba grać w CS-a. Albo jeździć na rowerze od podstaw.
Szkoda, że w CS-ie nie ma czegoś takiego jak sezony, tak jak w League of Legends. Nigdy nie grałem w League of Legends, ale wiem, że są sezony.
What the fuck.
I się zaczyna od
Ja nigdy nie grałem i nigdy nie będę grał i nie chcę wiedzieć, co to jest i... No.
Ja tylko wiem, że są sezony i tyle.
Ała, rypłem w budynek.
<clears throat> No, fajnie.
Długie, średnie, krótkie.
Średnie.
No wiem. Już. 4 punkty.
No, ja będę mieć kolejne 4 i będzie w sumie 8.
O, ledwo się zbiera. Włączyłem sobie dyfer, bo się lepiej skręca.
Jebale mnie obróciło, jak wyłączyłem defer. Defer.
No, cofaj.
No ja do przodu jadę, <laughs> człowiek.
No, bo tak koło się kręciło jakby do tyłu. No teraz cofasz, jak ja jadę, jo?
Nie cofam, stoczył mi się z górki.
Już myślałem. O, trzeba jednak dyfer włączyć, no.
Defer czy AWD?
Dyfer. A WD nic nie robi do skręcania.
Jo, we mnie.
Panie, jeszcze nie dotkłem.
<laughs> Jasne. A ja mam właśnie w ręce Snickersa, który był ze mną w Warszawie, w Wrocławiu, Kędzierzynie Koźlu i w sumie nie wiem, gdzie jeszcze był.
Czy w Kędzierzynie Koźlu będzie ta nowa szkoła? <laughs>
Tak. Ale wiesz, na jakiej zasadzie to będzie? To nie będzie zwykła szkoła, że będziesz miał zawód potem, bo nie można mieć potem zawodu.
Wiem. Wiem.
Tylko to będzie szkoła, że będzie to w ramach zajęć dodatkowych pozalekcyjnych. To będzie zwykłe liceum.
A nie techniki informatyki do tego granie w CS-a?
Nie. Liceum.
To idę tam.
3 lata.
No, wystarczy. <laughs> Lata się nagrasz. <laughs>
Tylko że to będzie w ramach zajęć dodatkowych, czyli prawdopodobnie nikt nie będzie na tym zostawał.
Zobaczysz, że na pewno ktoś zostanie.
Ale to tacy, co będą chcieli stworzyć jakiś team. Bo tak ci nikt nie zostanie coś.
No.
Poza lekcjami, proszę cię. Wolę sobie w domu pograć.
Ale to kolejne są. No, tu masz lepsze warunki, wiesz, każdy woli na swoim. Dobra, poczekaj, teraz trzeba znacznik sobie zrobić, tak żeby jechać.
Ja mam.
No właśnie widzę, też tak robię.
O, teraz trzeba manualną włączyć.
Kurde, palec mi swędzi. No, wypadałoby.
Na jedynkę. No tak pod wodą to trochę kiepsko.
A mi gira. Sorry, noga swędzi. No kurde, co tam jest?
Nie mam pojęcia.
Wtedy ubieram kapcie i swędzi jak psia dupa. Zresztą nie wiem, jak psia dupa swędzi.
Tak ci się tylko powiedziało.
No. Zastanawiam się jedno, dlaczego ta ciężarówka ma takie dwie kabiny osobne?
Bo może.
Bo jest ruda?
Bo ten pojazd jest tak wielki, że wymaga tego.
Ale kierownicę ma z jednej strony.
No i to co? A z drugiej może być pilot.
Oj, nie trafiłem w drogę. Ale to nie jest rajdówka, żeby... Kurde. Jedź pan.
Jadę cały czas.
Nie widzę.
Nie też. Ciemno. Wszędzie, głucho, wszędzie. Co to będzie?
O, rypłeś mi drzewem w kolano. Także w kabinie.
Co?
Nie, nudzę się, no.
Ty się we mnie wbiłeś.
Zaraz się mogę, o. Teraz to ja. Wleczę się jak ślimak. Zaraz się będę pchał pod tą górkę.
Mhm.
No zobacz. No panie. <laughs>
No jeden plus chciałem rzucić, cicho bądź.
No, mhm. A pod górkę jeden plus już. Tak zaraz idę na dół, coś czuję.
Czemu?
A nie wiem.
Już cię tata woła?
Nie, ale się zakopałem, bo rypłem ci w łeb. Dobra, czekaj, skulam się na dół. Jeszcze raz podjadę.
A ja, żeby nie blokować drogi, sobie pojadę.
Może spróbuję wyjechać z kolejny.
Co? Z kolejny?
No. Kolejny.
No to ładnie wygląda, jak on sobie tak kica po tych drzewach.
Stary, nie wrzuciłem 1 plus, wrzuciłem wsteczny przez przypadek.
Też tak miałem. Nie raz, nie dwa.
Rzucasz 1 plus i nagle gaśniesz szybko na jedynkę chcesz i zamiast jedynki ręczny.
I wsteczny się wiebie.
<laughs>
Wiem, znam to.
W lewo czy w prawo?
Prawo. Czy w sumie to tak prosto bardziej niż w lewo.
No, to... A wiesz, dwie strony. Lewo i prawo było, nie?
No niby tak.
Zaraz idę grać w CS-a chyba.
To idź.
<laughs> Nie.
Ja ci nie bronię.
Zagrałbym z tobą, ale kurde nie rozpoczniemy miksa.
Dlaczego?
Bo masz za niską rangę.
Nie, jak to? Nie znasz się. Kup drugie konto i będzie.
Byś musiał mieć minimum golda trójkę bodajże albo dwójkę.
To za dużo grałeś przez miesiąc w tego CS-a. Ja sobie z Rafałem zagram.
Ja spoko.
Ale dzisiaj, nie?
Jak mi załatwicie konto, to zagram z wami.
Ja.
<laughs>
Od kuzyna weź, czy tam kogoś.
Nie mam nikogo, kto gra w CS-a.
Nie mam kuzyna. <laughs>
No, mam kuzyna, ale nikt nie gra w CS-a u mnie z rodziny.
To widzisz, same no, dobre człowieki, a ty taki noob.
Ładny komplement.
No wiem, wiem.
<laughs> Ej, czy ja dobrze jadę?
Dziękuję ci. Ja nie wiem, ja jadę drogą. Pamiętam, że jak jechałem ostatnio drogą, to trafiłem.
Ja dobrze jedziesz. Mijam duży kamyk. Włączę się światełka i kamerę dachu.
Ojej, no nie da się na 1+. O, chyba już widzę jakiś budynek po prawej. Ale nie jestem pewny, czy to jest budynek. Widzę jakieś palety z drewnem. Tak, już widzę cel. Dobra, rozładuj. Tym sposobem ja dowiozłem to, co musiałem, a teraz czekamy, aż Gimcio się tutaj pofatyguje. A już go widzimy.
Oj, wcisnąłem V przez przypadek. <laughs>
Ręczny ci się tylko zaciągnął.
No.
Dobra, rozładuj to.
A jeżeli nie?
To spierdalaj.
Dobra. Nie no, czekaj. Nie mogę. O, teraz mogę.
Dobra, dość tego. Tak więc tym sposobem ukończyliśmy wszystkie ała zadania. Ares, nie mogę.
Wszystkie ała zadania.
<laughs> Pies mnie sztuchnął i się uderzyłem. Dobra, tak więc komuś się odcinek podoba, może zostawić łapkę w górę, żeby być na bieżąco z moimi materiałami. Może mój kanał zasubskrybować. Był dzisiaj z nami Rafik, Gimcio, no.
To ty nagrywałeś w ogóle?
Na razie, spoko, dzięki za odcinek, na razie.
<laughs> I Wadek 227 i dzięki wam wszystkim.
No, na razie, na razie.
Na razie, cześć.
Na razie.